Znowu nas wziął od tyłu, no.
Ale popatrz, nagrałam wszystko. Nagrałam, jak tutaj brał nas zboczeniec jeden.
Zobacz.
Tam był zakaz, prawda? Bo te dwa paski były, że równo, nie było żadnej przerywanej linii.
Nie było, zakaz był, tak.
Zakaz był, to popełnił przestępstwo. Może ja będę takich przestępców filmować i potem może ten, może...
Kolejny nas bierze. Ale ten już mógł nas brać, bo coś mu mruga po...
Ale zobacz, jakiś pijany chyba, no bo zobacz.
Pijany, bo mu mruga po lewej ręce to.
Mruga mu mruga, a jedzie po prawej i nic nie ten. I cały czas został na tym drugim pasie. O, krowy. Krowy.
Gdzie krowy? Co to jest?
Tam na trawie krowy.
To owce są.
To krowy są!
O, rzeczywiście, rzeczywiście. Myślę, że to owce są, że to owce się pasą.
Krowy stoją stadem. Nie z owcy, żadne owce, to już normalnie nie mam siły na to. O, tam też krowy.
To też krowy?
Na co? Krowy, krowy.
Ja nic nie widzę.
Już ja wiem dobrze, jak krowa wygląda. Oglądałam te seriale o Heidi, ona doiła krowy często.
O kim?
No te tyrolskie, to ja byłam dużą fanką tego. I o Heidi. Taka mleczarka, ona doiła krowy, warkoczyki nosiła ładne, miała te piękne stroje tyrolskie i wołała Heidi!
Hajka jakaś, tak?
Czy jakoś tak już.
Aha, Hajli hajlo!
No właśnie, no tak.
Wołała ta. Hajda, tak się nazywała.
Heidi, Heidi, Heidi.
Aha, Heidi.
A może Helga? Nie wiem.
To była ta tyrolska, tak?
Tak, tak, takie kiełbasa, nie?
To ona hodowała krowy?
Krowy, tak, doiła krowy pewnie. Pewnie.
Nie wiem, co ty mówisz, nie,
To tam chyba Lessi też w tym Tyrolu była, co?
nic sobie nie przypomnę.
Czy nie? Pamiętasz ten film o Lessi, taki smutny bardzo?
Ta Lessa?
Lessi, taki ten pies włochaty to był, taki smutny bardzo film.
Ten, który pies?
Taki włochaty, no nie mam cierpliwości do tych twoich głupich pytań, no.
A ten, który ten, a ta kreskówka mówisz, tak?
Nie!
Co miał, z budy wylatywał taki.
Film, normalny film. Nie wylatywał z żadnej budy.
A nie, to Reksio, przepraszam, to Reksio wylatywał. To co ty mówisz do mnie, to ja nic nie rozumiem. No to.
Aj, ty w ogóle się nie znasz na kinie, w ogóle dupa z ciebie jest, a nie jakiś... Ja jestem wielbicielką dziesiątej muzy i wiesz, i z tobą w ogóle porozmawiać nie mogę.
Zielone okna. Już ty w ogóle gustu muzycznego nie masz, co ty mówisz? Jakiej dziesiątej muzy?
Jakiego muzycznego, no?
Przecież ty, co mówisz, że muzy jesteś?
To kino jest dziesiąta muza. Dziesiąta muza to jest kino.
Muzyka kinowa.
Nie muzyka, kino, film.
Oj, nie wymądrzaj się już.
Ty jesteś taki prymitywny.
Chcesz pokazać, jak to...
Taki to jesteś prymitywny, na niczym się nie znasz.
Chcesz mi zrobić przykrość.
Na niczym się nie znasz, wiesz? Na niczym. O, zobacz, jak stoją tutaj.
Gdzie stoi?
No te wioskowe stoją.
Ale popatrz, co to za górą idzie, co to jest? Rurociąg jakiś, czy co to?
Nie, to tory kolejowe chyba.
Tory kolejki.
Tak, no nie hamuj tak, bo wpadnę kamerą na szybę.
No, myślałem, że uskok był.
Dobra.
Tory kolejowe.
Taka wysoka kobieta, widziałaś?
Nie, nie widziałam, bo ja tu się skoncentrowałam na tym, na obrazie.
To jakaś chyba... To chyba jakaś koszykarka albo ta siatkarka, nie? Bo taka wysoka to...
Może, no.
To one te piłki...
Albo ma tą chorobę jakąś, tak.
One te piłki odbijają właśnie.
Że nadmiernie rośnie, wiesz?
O cholera jasna. Co tu się dzieje?
No nie wiem, światło.
Świecą na czerwono, tak? Co to jest? Na hamulcach stoją i...
Światło, no. No światło, no co?
Taka obczyszcza tylną szybę.
Światło.
Obczyszcza. A co to? Czuję, coś się pali chyba. Czujesz ten zapach? Coś tu palą. Kadzidło chyba jakieś.
Grzeją w mieszkaniach, bo co to pewnie tak na wiosce to nie mają centralnego, muszą sobie z pieca grzać, żeby było ciepło.
Zielone, zielone. O, jakieś kanistry stają. Widziałaś to? Z benzyną.
Chłop na dachu był. O, policja nawet jest.
Gdzie?
Popatrz, no tu policja.
Co ty? Gdzie to kościół jest?
Komisariat w Głuszycy.
Gdzie?
Tam był komisariat w Głuszycy napisane jak byk, jak wół stało.
To jest ta Górzyca.
Tak.
W Górzycy jesteśmy.
Głuszyca!
Coś tutaj porobili z tą ulicą i się w ogóle jechać nie da, no. Co za ludzie, cholera. Coś połatali.
Uważaj, pies, uważaj.
O cholera jasna. Jest na środku ulicy stoi, co za...
No, siedzi.
Właściciel nic nie na linewce nie trzyma, tylko ludziom puścił psa, no.
No.
Trzeba przyczepić takiego psa.
Chyba wyłączę i zapalę.